Siema, widzowie. Dzisiaj wyjątkowo z bratem i z kolegą młodszym idziemy na Halloween sobie pochodzić po domach. Siostra mnie maluje. Tutaj mam limo pod okiem. Na żywo to wygląda jeszcze lepiej. I mi jeszcze krew z nosową zrobiła lecącą. To jeszcze nie koniec. Mm, Będzie part dwa z no, mojego już całego make-upu, jak to dziewczyny mówią. Ym, nie. Będzie part dwa zaraz. No może nie zaraz. Ym, Nie, bo to jeszcze nie jest koniec. Będę miał jakieś ranki większe na rękach, na twarzy, nie? Jeżeli się uda. Bo siostra nie ma tekstu. Ja to nawet nie wiem, co to jest, ja się nie znam. Także ja już kończę, bo siostra tam pewnie na mnie czeka. Mm, Czekajcie na part dwa. Dzisiaj się pojawi. Niedługo jakoś za pół godzinki. Pewnie, albo i za mniej. I to już będzie efekt końcowy. Także nara, subujcie, łapkujcie. Nara.